Przyszło homonto z AliExpressu. Jakie homonto? Zamówiłem białe, a jest czarne. Ale zajebiście gra.
Spent all day lost in your shadow.
I takie wibracje tutaj są na ciele.
Hearts racing with a quiet echo.
Ciało. Halo?
No, halo?
To jest tylko sprawdzam, jak działa głośnik, bo taki nowy dostałem. To tak, sorry, że ci przeszkadzam, no.
O.
Powiedz coś się...
Nie, nic się nie dzieje.
Dobra, czysto cię słychać zajebiście. A mnie słychać dobrze, czy lipa?
Wiesz co, tak kurde, trochę taki pogłos jest. Delikatny.
No będzie pogłos, bo to jest jakby na głośno mówiącym, wiesz?
Aha. A co to za głośnik?
A, taki na szyję, tak zwane homonto, ale to już później, dobra.
I see you and I lose control.
Ale jest basik!
Daydreaming about a part of your soul.
Zajebiste, link w opisie!
Oh,
Potęga!
every glance and feeling.
Czysto gra!
Could I be the one in your world tonight?